Dramat Moonlight z Oscarem za najlepszy film. To historia o poszukiwaniu własnej tożsamości przez czarnoskórego chłopaka z Miami. Film był nominowany w 8 kategoriach. Oscar został przyznany również za scenariusz adaptowany. Emma Stone okazała się najlepszą aktorką za film La La Land. Najlepszym aktorem został Casey Affleck za Manchester by the Sea. Oscara w kategorii reżyseria otrzymał Damien Chazelle za La La Land. Musical nominowany był w 14 kategoriach, zwyciężył w 6. Galę poprowadził Jimmy Kimmel, jeden z najbardziej znanych amerykańskich prowadzących talk show. To wpadka, która przejdzie do historii nie tylko światowego kina i 89. gali rozdania Oscarów. Warren Beatty miał odczytać laureata w kategorii najlepszy film. Ogłosił, że zwycięzcą jest La La Land. Okazało się jednak, że się pomylił, bo miał złą kopertę. Otrzymał tę z laureatką Emmą Stone za film La La Land. Twórcy zaczęli dziękować, po czym spojrzeli na kopertę i okazało się, że najlepszym filmem jest jednak Moonlight. Beatty był bardzo przejęty i przepraszał za pomyłkę. Od lat nie było tak dużej liczby zatrudnionych, tak niskiego bezrobocia, tak wielu ofert dla Ukraińców i takiego spadku liczby umów terminowych. O sprawie pisze Dziennik Gazeta Prawna. W ostatnim kwartale zeszłego roku wśród osób pracujących w Polsce blisko 13 milionów było zatrudnionych na umowę o pracę. To najwięcej w tym okresie od co najmniej 2000 roku. Zdaniem dziennika powodem jest szybko rozwijająca się gospodarka, a to zwiększa popyt na pracę. Przy rosnącym zatrudnieniu spadło również bezrobocie. Uwzględniając szarą strefę gospodarki, liczba osób bez zajęcia skurczyła się w ciągu roku o 253 tysiące. 10 ataków na migrantów dziennie. Do tego typu incydentów dochodziło w Niemczech w ubiegłym roku. Z raportu wynika, że w ponad 3,5 tysiąca atakach rany odniosło 560 osób, w tym 43 dzieci. W 2016 roku w Niemczech o azyl ubiegało się 280 tysięcy osób. To mniej o ponad 600 tysięcy niż w roku poprzednim. Ten spadek wynika z zamknięcia tzw. Szlaku Bałkańskiego oraz umowy zawartej między Unią Europejską a Turcją w sprawie powstrzymania napływu migrantów. Poniedziałek rozpoczynamy bez smogu. Nasza mapa w całości zielona. Oznacza to, że jakość powietrza w Polsce jest dobra, a na północy kraju nawet bardzo dobra. Najczystszym powietrzem oddychają dziś mieszkańcy Szczecina i Suwalszczyzny.